Siemanko, z tej strony fubu aka Jarek, a to już jest piąty, szósty chyba odcinek z Let's Play na kółkach z gry Happy Wheels, już chciałem powiedzieć Mafia 2, Mafii już dawno nie ma na moim kanale, San Andreas będzie za 2 dni, także powracam do starego grafiku Q&A, Happy Wheels, Slender, San Andreas, tak, zgadliście, jutro będzie Slender. Play dajemy, nie, albo damy sobie takie levele, tak, przed chwilą jadłem bułeczkę ze smalcem, normalnie, wyborna bułka ze smalcem, no kurwa lepszej nie jadłem. Ten Caritas mnie rozpieszcza. Dobra, czy czerwony krzyż, dobra, jadę, jedziemy na jednym, o, ale mi się odjebało, a dobra, do metra wjeżdżamy. Czekajcie, dźwięk sobie włączę, bo mi tak tu... Ja wiem, o, jest dźwięk. Gramy. Ja normalnie mam już tak struny głosowe poharatane, tak mnie bolą normalnie. Mam taki stan zapalny na strunach, że to jest ogień. Jak poszedłem do lekarza, to on powiedział, to że z ryja brzydki, to jeszcze struny rozjebane, no. Ale ja mu mówię, że te przywitanie, one musi być. I... Kurwa, gdzie jest moje dziecko? Gdzie jest moje dziecko? Mam dziecko? No. Jadę, jadę. Mam dziecko! A nie! Nie! Nie, kurwa! Dobra, wjeżdżamy do metra. Wbijamy się na chatę. Bezdomnym. Tylko fubu tak może. Dobra. Trzymaj się, Bajtel! Mam dupę przeszczela! Kurwa, ile tu szkła. Dobra. Wyjeżdżamy z metra. Kurwa, kina! Chcesz, żebym się wykoleił! No! Nie! Nie, bo mnie... Aaaa! Dobra, teraz będę uciekał. Patrzcie, nie da się uciec. Uciekaj, Jarek! Jarek, pedałuj! Pedałuj, jest! <laughs> O kurwa, pociąg... Nie! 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 Wolę na to nie patrzeć. O, teraz co innego ciekawego, fascynującego, zaskakującego będzie. Infiltration było chyba, Wipeout, nie. O. Uuu, to jakoś dobrze brzmi. Chociaż nie mogę i nie umiem tego A, ten, Pogowentura, ja? Dobra.
Na pogo skaczemy i przez most! I kurwa dajesz, bez nóg skaczę! Umiecie? To jest dowód, że można skakać bez nóg! Można jeździć bez nóg samochodem, można! Można jeździć wózkiem, to oczywiste! Można też skakać na pogo! Kurwa, idźcie, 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 idźcie. O 11:11, mam przejebane, zaraz komornik będzie dzwonił! Hopej, apaj. Kurwa, tak, normalnie ta gra jest zajebista, tak, jest taka realistyczna, że to jest ogień. Normalnie odwzorowywuje rzeczywistość. Realizmu chyba w żadnej innej tak dobrze nie można poczuć. Czy to, co jest między tułowiem a głową, to jest kręgosłup? Kurwa. Ta gra jest pojebana. Zero realizmu. Wcale nie jestem hipokrytą. Dobra, dobra, dobra. O, to jeszcze. O! Możemy sobie wybrać postać! Nie, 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 nie zaczynamy ode mnie. Wezmę sobie tego Indiana Jonesa, Rocka, Kinę, Roy Perle albo panią W, Katarzyna W, nie. Bierzemy sobie Kinę. Tak. Przeciążenie, grawitacja mnie wciąga. A! Jedzenie! Jedzenie! O kurwa, co to? Co to jest? Dajesz, Kinuś, dajesz! O, tu shisha, mogła sobie zapalić. Tak. Nie, to nie jest coś ten. Ja wiem, co tu będzie potrzebne. Wiem, co tu będzie potrzebne. Change charakter. A Rocky. Rocky Balboa, ej, Balmora! Dajesz, Rocky, dajesz! Hopej, Rocky, masz tu swoich przydupasów! Patrz, jak jedzie Rocky. Lata, Rocky! Tu się jakiś pali chyba. Tu jakiś brzydal. O, prezentami ciepie chyba, za dobrze w domu ma. A! Kurwa, głowę odjebało. Dajesz, Rocky! Leć! Rocky, leć! Lecę, bo chcę. Czy są pieniądze, czy nie? Czy piekarnia działa, czy nie? Jadę autostradą, bo nóg nie mam, o nie. Dobra. Nie nadaję się na śpiewaka, ale Warto było spróbować. Nie to! Nie! Exit to menu. Teraz bierzemy back. Dajemy. O. Ale weźcie, zróbcie dla mnie poziom! Zróbcie proszę, chociaż jeden poziom jak dla mnie zrobicie, będę szczęśliwy. Browse levels. Dobra. Uhuhu. Może tu, czekajcie, tu jest jakaś dobra, jest szukajka. Fubu. Dobra. Zobaczymy, może... O! Coś jest! Coś jest. Yeah! Level dla mnie! Nie, mi! Kurwa! Mina dla mnie. Ale mi tnie. Ale zrobili dla mnie level. Dziękuję bardzo. Patrzcie, muszę to przejść. Muszę to przejść dla samego faktu, że to jest dla mnie! Ta! Nie! Wózek! Kurwa! Dość, że mi nogi odjebało, to jeszcze ręce, no. A no co mi tak tnie z początku? Dobra. Dobra, może... Uuuu! Backflip 360 slow motion! O kurwa, nie mam rąk w przeciwieństwie do Reala! Nie! Wow, shit! What the fuck? No i kurwa! To jest coś! Exit to menu. Dobra, może tak! Może dla Kiecola zrobili level, nie wiem. O, dla Kiecola nie zrobili. <laughs> Haha, Kiecol to nob! Może tak. Może Jarek. Może wpiszę Jarek, nie ma Jarka. Może wózek. Może będzie wózek. O, jest, wózek jest okej. Dobra, to oczywiście gramy wózkiem. Aha. Patrz, jaki kurwa wózek napędzany. Normalnie lepsze nie... Aaaa! Leć! What the fuck? Pojebany poziom. Back browse levels i szukamy. Nie, teraz tak robimy. Tak. No, wczytuj te levele, hopie, na co czekasz? Wczytuj. Patrz jaki ciul. Dobra, jesteśmy znów, przepraszam, ale coś mi się nie chciało wczytać, musiałem zrestartować ludzi, ludzie kochani. O. Tak robimy, żeby o, najbardziej gwiazdkowanych poleciało. Dobra. GK 258. O. Nie, ja nie jestem cyganem, nie! Weź to! Sparta!
Nie, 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 nie. Restart, level. I a, dobra. Nie tu. Kurwa. Mać. Chodź, chodź. Dawaj, kutasie. Dawaj! Bier! Bier! No pójdź! No pójdź, kurwa! Na co czekasz? A. Chyć to! Chyć miecz! Fubu, bier szeroki do łapy! Bier go! Kurwa! Łap go za jego! Nie, nie ryjem! No kurwa, ryjem się miecza nie łapie! Dzidę może tak, ale... Łapaj miecz! Nie! Kurwa! Aż nogami latam! To mam przesrane i to dosłownie... Oh shit. Fuj. Kurwa. Pojebany level. Dobra, może to. Mam nadzieję, że teraz nie będę miał... O, to się podoba, ludzie. Pociąg pedałuje. To jest jakaś olimpiada. Patrzcie, ja pierdolę, ale on jest dobry. Kurwa! Patrzcie, normalnie tarcza, to jest moja tarcza! Wózek szmato! Woo! <laughs> Nie, nie, nie tak! Nie tak! Jaruś! Jaruś, nie! Nie tak! A, to jest takie slow motion do tyłu, ta? To ja dziękuję za takie coś. Może to. A, o, deskorolka, dobra. Jadymy. Na deskorolce. Trzymaj się! Trzymaj! Patrzcie na ten trik, nie? O kurwa. Ale wyjebałem. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej! Dajesz! Nie! Nie! No! No, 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 no! Postaw deskę tak jak stawiam kloca albo bułki w piekarni na stoisku z warzywami. Jadę, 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 jadę! Jadę, jadę, jadę! Kamek, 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 kamek! Taka bajka była chyba, nie? Albo ja mam downa. No ja mam downa, ale wygrałem, to się liczy. Dobra. Teraz to. Co to? O! Rocky Balmora, Balboa był! Indiana Jones może. Co powiecie na Indiana Jonesa? Dajesz, Indiana, dajesz! Dajesz! Kurwa, nie skacz, nie bujaj się jak pierdolony Jezus!
Uuu. A tak wiem, o co wam chodzi. Myślicie, jakby grawitacja działała na coś cięższego? No ja też jestem ciekaw. No gorzej. Przyznam, gorzej. Aż łeb urywa! No i co, koniec? Kurwa nie! O! Aż nogi... O, nogi jej odjebało. Dzisiaj zauważyłem, że jestem mało energiczny, przepraszam was za to, ale naprawdę taki natłok w piekarni. Ludzie by się widzieli te zamówienia, 20 bułek, kiedyś ja miałem 3, ja nie jestem do takiej ciężkiej fizycznej pracy przyzwyczajony. Rozumiem, kopanie rowów uszami, ale to z moim gigantyzmem to jest nie... O, nie! Nie! Leci dzik i słoń! Nie! Mamo, wypierdalaj, jadę do roboty! Kurwa, to jest pojebane. A nie można. To wygląda choćby sceneria do Call of Duty. Patrz, jak go na puklu przewiozła. Teraz przez hasiok. Pranie. O, dobra. Co to kurwa jest? Latający słoń! Kina umie latać? Dobra, uciekamy! Szybko! O nie! Bier go! Nie, nie hapej słonia! O kurwa! Dobra, jestem sam! Zostawiłem bajtla! Lecę! Lecę, bo... Nie, jadę, bo chcę! Bo słoń mnie goni, o ja pierdolę! O kurwa, ale mnie kopnął! Teraz wyleciałem w powietrze. O, stragan z warzywami! Tak. O, to chyba jest ten. Nasz ten, kebab. O kurwa. Ale wyjebało w kosmos. Dobra, co teraz? Co to? O, to. O, SKKF pisało. Nie wiem, czy to jakiś Polak musiał zrobić. To może weźmiemy tego. O. No patrzcie, już celują we mnie. Za brzydki ryj już celują, ja to czuję, nie? Dobra. Nie tak! Dobra. Kurwa. No, no, dajesz Jaruś, no wiem, że bez nóg ciężko, ale da się, pokazałem, że się da, pokaż drugi raz. Kurwa mać. Dobra, teraz może pójdzie. Uuu! Dobre, jeszcze raz. Uuu, nie tak!
Wygrałem! Tak, nic nie wygrałem, ale wygrałem! No, pogo się przejechałem, przeleciałem! Tak. Dobra, to jedyna rzecz, którą mogłem przelecieć w życiu chyba. No i co teraz? O, ciekawe. Aha. Masakra rodziny. Nie powiem jakiej. O. Lol. Może ja to na wózku dam radę. Uuu, a nie, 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 nie. Kurwa mać. A byłem taki podekscytowany. O. Dojadę na kołach! Jedź! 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 Ale przypomina mi to, wiecie co? Że jak straciłem głowę dla pewnej dziewczyny, dalej jeździłem na wózku, to jest właśnie taki przykład tego, że jak stracicie głowę, też możecie być zajebistymi riderami. Jestem Ghost Riderem na wózku, ja jestem Ghost, mój wózek jest za rider i tyle. Exit to menu. Może to? Nie, nie, to było. To. To jest. Nie, to było, to też było to. Nie to! Ja już się mylę, dawno w Happy Wheelsa nie grałem, nie wiem, o co chodzi tu, ludzie, przepraszam, wybaczcie. I co to jest? A to było. To było. Elefant. Tak, to jest chyba słoń. O, an elephant. Dobra. Co teraz? O. Co to jest? Jakaś góra lodowa! O, no, kurwa, nie zaklino. Weź wazelinę, bo się zaklino, weź, debilu! No, bier to! Bier mi to stąd! No, no, nie! Ja pierdolę! O, dobra, jedziem, jedziem, jedziem! Woohoo! A, dobra, to teraz do tyłu się cofiemy. I zaś do przodu! Z bajtlem moim na puklu, to znaczy na siodełku dla rowerzystów. Okej. Ciekawe, czy jest na wózek takie siodełko dla dzieci. Nie wiem, ja dzieci chyba nie będę miał ze swoją kobietą, bo ona nie lubi dzieci, a nie chce ich na coś tam narażać, wiecie, nie? Ciekawe, czy takie coś jest, bo może bym za nianię się zatrudnił. O, jakiś nudny ten poziom w ogóle, co ja pierdolę, co ja pierdolę. Dawno nie było takiego Jarusia jak kiedyś, nie? Ale dzisiaj jestem zmęczony, naprawdę. Ludzie, a to było, nie to, exit to menu. Od tego zaczniemy. Okej. Mamy wózek. A nie, tu nie można skoczyć, to może ten. Wiem, kogo wybiorę. Nie ten. Ten, o, ten. Mroczna hulajnoga.
Wow. O, siema kina. O, kurwa! A czekajcie. Aha, to jest taki pokaz. Jeb! O kurwa, ale mu łeb odje... BUM! <laughs> Rozjebało mnie na części. This is... A, fajnie to wygląda. Spart wózek! Ha! Jeszcze ostatni level, ale level taki trochę postaram się go jakoś uprzyjemnić wam oglądanie tego mojego pierdol... Nie tak, Jaruś! Nie tak. O, to może... Nie to, o, może to. Jademy, jademy, ale to chyba jechałem już kiedyś nad tym. O, nie, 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 nie. Jedź, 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 Jaruś, jedź! To znaczy, to nie jest Jaruś, to nie wiem, kto to jest, ale jedź. Dobra. Szybko, szybko, kurwa, Jaruś! Co to? O. A? Ja, fajnie. Dobra! Trochę przynudzałem, przepraszam was za to. W następnym odcinku postaram być się lepszy, chociaż jestem chujowy jak zawsze. Dobra, to by było na tyle w szóstym odcinku Happy Wheels. A, to było... Nie! Strzała!